Proszę Państwa, ja jeszcze gwoli uzupełnienia pozwolę sobie pokazać Państwu. To jest rozkaz operacyjny numer 10 000. Oryginał tego rozkazu znajduje się w Instytucie Piłsudskiego w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku. I to jest rozkaz pisany ręką generała Rozwadowskiego. On napisał ten rozkaz, ten rozkaz nie był w wielu egzemplarzach, był w jednym egzemplarzu i on osobiście albo upoważniony przez niego oficer, albo wzywał tych oficerów do siebie, pokazywał rozkaz dowódcom operacyjnym frontów i armii. Tu są wszystkie podpisy. Zobaczcie Państwo, jest podpis generała Bendiał, a kto się podpisał jako pierwszy na tym rozkazie? Może proszę przeczytać, kto się podpisał? Józef Piłsudski, jako ten, który przyjmuje rozkaz do wiadomości. I to jest dokument, który istnieje. To jest dokument z 8 sierpnia, proszę Państwa. Następne daty to są wpisywane daty osób, które się podpisywały między 8 a 11 sierpnia 1920 roku. Ten rozkaz krążył w jednym egzemplarzu i wszyscy dowódcy armii, i wszyscy dowódcy frontów musieli ten rozkaz czytać w swoim zakresie. 12 sierpnia wybucha Bitwa Warszawska, która trwa no do 18, no trochę dłużej czasami, ale zasadnicze fazy walki trwają do 18. I proszę Państwa, 12 sierpnia w tym samym dniu Józef Piłsudski składa dymisję. No to tutaj już po prostu nawet, no nie wiem, każdy właściwie człowiek jest w stanie wyciągnąć jakieś wnioski we właściwym zakresie. Proszę Państwa, dobrze, <clears throat> przechodzimy do ostatniego.